Oto dlaczego 95% ogrodników przegrywa wojnę ze ślimakami, nawet jej nie zaczynając. Walczą ze skutkiem, a nie z przyczyną. W tym materiale wideo nie będziemy rzucać bezużytecznymi radami. Zbudujemy kompletny system ochrony Twoich plonów. Pokażę Ci ich główne słabości, opowiem, jakie metody naprawdę działają i jak przekształcić Twój ogród w niedostępną dla nich twierdzę. Kim więc jest nasz wróg? Ślimak to mięczak bez skorupy. Mówiąc prościej, to ślimak, który porzucił swój dom. W ciągu dnia chowają się w ciemnych i wilgotnych miejscach, pod deskami, kamieniami, w gęstej trawie. W nocy zaczyna się ich uczta. Ich niebezpieczeństwo jest często niedoceniane. Jeden ślimak w ciągu nocy jest w stanie zniszczyć do 2 gramów zielonej masy. Wydaje się, że to drobiazg? A teraz pomnóż to przez setkę osobników, które właśnie teraz mogą żyć na twojej działce. Niszczą młode siewki, wygryzają dziury w liściach kapusty, psują jagody truskawek i pomidory. Czy jesteście gotowi poznać prawdę o tym, jakie realne szkody wyrządzają w waszym ogrodzie właśnie teraz? Ale to nie wszystko. Ślimaki są nosicielami chorób grzybiczych i wirusowych roślin. Pełznąc od chorej rośliny do zdrowej, na swoim śluzie przenoszą zarodniki szarej pleśni, zarazy ziemniaczanej i mączniaka prawdziwego. One nie tylko jedzą twoje plony, one je zarażają. Ale oto, co ukrywa przed tobą większość ogrodników. Główny sekret ich niezwyciężoności nie tkwi w ich żarłoczności, a w ich zdolności do rozmnażania. Aby pokonać wroga, trzeba myśleć jak on. Teraz wnikniemy w świat ślimaków i zbadamy ich zwyczaje. To jedyne, co naprawdę musisz wiedzieć, aby twoja walka była skuteczna, a nie chaotyczna. Zapomnij o bezsystemowym tępieniu. Będziemy działać jak siły specjalne, precyzyjnie i pewnie. Pierwszy i najważniejszy fakt: ślimaki są obojnakami. Każdy osobnik jest w stanie złożyć setki jaj w ciągu sezonu. Ukrywają swoje złoża w ustronnych, wilgotnych miejscach, w wierzchniej warstwie gleby, pod grudkami ziemi, w stertach zeszłorocznych liści. Właśnie dlatego, niszcząc dorosłe osobniki latem, wiosną otrzymujesz nową armię. One już tam były, po prostu ich nie widziałeś. Drugie, ich harmonogram dnia. Ślimaki prowadzą nocny tryb życia nie dlatego, że tak chcą, ale dlatego, że nie mogą inaczej. Ich ciało w 80% składa się z wody, a światło słoneczne jest dla nich zabójcze. Dosłownie je wysusza. Dlatego w dzień szukają schronienia. Gdzie dokładnie? Pod deskami, kawałkami eternitu, folią. W gęstych zaroślach chwastów. Pod dużymi liśćmi roślin leżącymi na ziemi, na przykład hasty czy kabaczki.
W kompostownikach i pod warstwą ściółki. Wiecie, dlaczego 95% pułapek na ślimaki nie działa? Ponieważ stawia się je tam, gdzie wygodnie ogrodnikowi, a nie tam, gdzie przebiegają szlaki ślimaków od ich dziennych kryjówek do grządek z jedzeniem. Szczyt ich aktywności to ciepłe, wilgotne wieczory i noce, zwłaszcza po deszczu. To idealny czas na zadanie ciosu. Znamy ich słabości. Teraz uderzymy w nie. Oto dlaczego wszyscy robią to źle. Większość ogrodników chwyta za chemię, podczas gdy w rzeczywistości główną bitwę wygrywa się bez jednego wystrzału. Pozbawimy armię ślimaków ich baz, schronień i komfortu. Uczynimy ich pobyt na twojej działce nie do zniesienia. Krok pierwszy. Generalne porządki. Właśnie teraz przejdź się po działce i zlikwiduj wszystkie potencjalne mieszkania dla ślimaków. Wyrzuć stare deski, kawałki eternitu, odwróć niepotrzebne wiadra i miski. Usuń stosy chwastów i zeszłorocznych liści. Każdy taki przedmiot to pięciogwiazdkowy hotel dla dziesiątek mięczaków, gdzie komfortowo czekają na koniec upału. Usuwając je, wypędzasz wroga na otwarty, zgubny dla niego teren. Krok drugi. Zmień tryb podlewania. Podlewasz grządki wieczorem? Gratuluję, własnoręcznie tworzysz ślimakom idealne warunki do polowania, wilgotną glebę i chłód. To najdroższy błąd, jaki możesz popełnić. Natychmiast zmień taktykę. Podlewaj rośliny wyłącznie rano. W ciągu dnia wierzchnia warstwa gleby zdąży wyschnąć, a nocą, gdy ślimaki wyjdą na żer, spotka je sucha, niekomfortowa powierzchnia, przypominająca pustynię. Krok trzeci. Przerzedzanie i pielenie. Gęste, zarośnięte nasadzenia to nie tylko konkurencja o światło i składniki odżywcze dla twoich upraw. To także cień i podwyższona wilgotność. To dżungla, w której ślimaki czują się jak w domu. Regularnie pil chwasty i przerzedzaj zagęszczone nasadzenia. Zapewnij cyrkulację powietrza u podstawy roślin. Ten prosty zabieg agrotechniczny na zawsze zmienia zasady gry. Tworząc takie warunki, już zredukujesz populację ślimaków o 70 do 80% bez użycia jakichkolwiek środków. Po prostu odejdą w poszukiwaniu bardziej gościnnego miejsca. Ale co zrobić z tymi, którzy zostali? Z najbardziej wytrwałymi i zuchwałymi najeźdźcami? Profilaktyka to nasza obrona strategiczna. Ale do zniszczenia pozostałych dywersantów potrzebny jest arsenał broni ofensywnej. Rozważymy trzy poziomy obrony: bariery mechaniczne, pułapki i ciężką artylerię, preparaty biologiczne i chemiczne. Poziom pierwszy – bariery mechaniczne. Ślimaki poruszają się po ziemi, a naszym zadaniem jest uczynienie tej ziemi nieprzekraczalną. Wypróbowałem 50 sposobów i tylko te naprawdę działają.
Popół drzewny, wapno peloun, pył tytoniowy, superfosfat. Rozsyp je pasami o szerokości 10 do 15 cm wokół grządek lub pojedynczych roślin. Te substancje wyciągają wilgoć z ciała mięczaka, powodując chemiczne oparzenie. Ważne, po deszczu lub podlewaniu taką barierę należy o zmiażdżone skorupki jaj lub drobny żwir. Ostre krawędzie tych materiałów są nieprzyjemne dla delikatnego brzucha ślimaka. Tworzą fizyczną przeszkodę. Skuteczne, ale wymaga dużej ilości materiału. Taśmy lub drut miedziany. Miedź w kontakcie z ciałem ślimaka tworzy niewielki ładunek elektryczny, który go odstrasza. Owiń miedzianą taśmą doniczki, pojemniki lub zrób obwódki wokół grządek. To drogie, ale bardzo trwałe rozwiązanie. Poziom drugi, pułapki. To jest zasadzka. Zwabiamy wroga w określone miejsce, aby go później zlikwidować. Pułapki piwne. Wkop w ziemię na poziomie gruntu kubeczki lub obcięte butelki i wlej do nich trochę piwa lub sfermentowanego kompotu. Zapach fermentacji przyciąga ślimaki. Pełzną do niego, wpadają do płynu i toną. Pułapki schronienia. W dzień, gdy ślimaki szukają schronienia, zapewnij im je. Połóż na grządkach kawałki desek, eternitu czy nawet liście łopianu. Do południa pod nimi zbierze się cała nocna zmiana. Pozostanie ci tylko zebrać plony. Poziom trzeci, preparaty. Jeśli sytuacja jest krytyczna i wróg naciera na wszystkich frontach, do gry wchodzi ciężka artyleria. Preparaty biologiczne. Oparte na drapieżnych nicieniach, które pasożytują na ślimakach. Bezpieczne dla ludzi, zwierząt i pożytecznych owadów. Skuteczne, ale wymagają określonych warunków, temperatura, wilgotność i nie działają natychmiast. Preparaty chemiczne, moluskocydy. Najczęściej na bazie metaldehydu. Występują w postaci granulek, które rozkłada się na działce. Uwaga! To może odmienić twój dzień. Te środki są toksyczne. Stosuj je ściśle według instrukcji, z dala od upraw jagodowych i warzyw liściowych i pilnuj, by nie zjadły ich zwierzęta domowe ani ptaki. To ostateczność w najbardziej zaniedbanych przypadkach. Oto co odróżnia profesjonalistę od amatora. Amator chaotycznie rozsypuje granulki, gdy widzi dziurę w liściu. Profesjonalista buduje system, który pracuje dla niego 24/7, nie zostawiając wrogowi żadnych szans. Masz w rękach wszystkie komponenty tego systemu. Teraz złóż je w osobisty plan działania, który sprawdzi się właśnie na twojej działce. Faza pierwsza, wiosna. Uderzenie wyprzedzające. To najważniejszy etap. W 30 sekund zrozumiesz, dlaczego przegrywałeś tę bitwę każdej wiosny. Czekałeś, aż zaatakują.
Nie czekaj. Marzec, kwiecień, gdy tylko zejdzie śnieg, przeprowadź generalne porządki. Usuń wszystkie zeszłoroczne liście, deski, kamienie, wszystkie zimowe schronienia ślimaków. Maj, przy pierwszym przekopywaniu gleby uważnie oglądaj grudy ziemi w poszukiwaniu białych, kulistych złóż jaj. Niszcz je. Przed wysadzeniem rozsądy zacznij wystawiać pierwsze pułapki schronienia i pułapki piwne, aby wyłapać najwcześniejsze, najbardziej głodne osobniki, które wyszły z zimowania. Faza druga, lato. Totalna kontrola. To czas aktywnych działań bojowych i głębokiej obrony. Czerwiec, sierpień, ściśle przestrzegaj zasady porannego podlewania. Regularnie, raz na 1 do 2 tygodnie, odnawiaj bariery ochronne z popiołu lub superfosfatu wokół najbardziej wrażliwych upraw. Stale miej w gotowości 2 do 3 pułapki, zarówno piwne, jak i schronienia, sprawdzając je co kilka dni. To działa, ale nie rozumiem dlaczego, żartuję, oczywiście, my właśnie rozumiemy. To działa, ponieważ uderzasz we wroga systemowo, ze wszystkich stron. Faza trzecia, jesień. Oczyszczanie terenu. Twoje plony są zebrane, ale wojna się nie skończyła. Teraz decyduje się los następnego sezonu. Wrzesień, październik, po zbiorach dokładnie usuń wszystkie łęty i resztki roślinne z grządek. Nie zostawiaj ślimakom ani jedzenia, ani schronień na zimę. Przeprowadź głębokie jesienne przekopywanie ogrodu. To wydobędzie na powierzchnię złoża jaj, a pierwsze przymrozki je zniszczą. To sekret, który zna tylko 1% ogrodników. Jesienna praca jest ważniejsza od wiosennej, ponieważ niszczysz nie żołnierzy, a cały punkt poborowy na następny rok. Teraz masz nie tylko zbiór porad. Masz strategię krok po kroku na cały rok. To nie jest jednorazowa akcja, a styl życia dla twojego ogrodu. Dostosuj ten plan do siebie, bądź konsekwentny, a wkrótce zauważysz, że problem ślimaków po prostu przestał dla ciebie istnieć. Twoje plony są pod twoją ochroną. Działaj!